O cesarzu, oto kolejna księga wysławiająca ciebie i nasze piękne Chiny.
Lecz najpiękniejszy ze wszystkiego jest Słowik.
Słowik? Znowu Słowik?
Nigdy o nim nie słyszałem, nie przedstawiono go u dworu.
Więc żądam, aby go przedstawiono.
Sing P. Będę go szukał, aż znajdę. Ale gdzie?
Patrzcie, patrzcie, to on! O tam!